Witam wszystkich serdecznie w odcinku promującym mój texture pack do P V P oczywiście. No teraz ogólnie przestawiłem się, bo kiedyś lubiłem by sobie grać na serwerach, survival, freebuild i takie inne rzeczy. Ale teraz ogólnie zacząłem do P V P. Mm, To jest teksturka, na którą się napracowałem trochę. Kilka rzeczy robiłem sam, a kilka się z innych. Na przykład te mieczyki. A te mieczyki są z V Polski. Tutaj też łuczek mi się bardzo podoba. I inne. Jabłuszko też. I, i to koks. Ogień wygląda fioletowo. Nie zasłania całego ekranu jak inne. Tutaj tak się prezentuje wszystko. Bloki. No ogólnie to jest F X Aventum. O, tylko yy, Aventum, tylko że ja go przerobiłem. Yy, no, żeby była zielona trawa specjalnie dlatego. Jeszcze tutaj zmienię kilka rzeczy potem. To cóż, yy, to ściśle dźwięki. No zawsze jak się to w praktyce stosuje. Kurde. Fail. Jesteśmy już po przerwie. No zapomniałem jeszcze wspomnieć o nowym wyglądzie E Q. Zielone serduszko, jeżeli mo-, jeżeli chcecie, mogę zmienić kolorek. Psych Expa taki jest, jaki jest. I co to jeszcze mogę powiedzieć? Zobaczmy to w praktyce. Już idą na mnie cwaniaki. Aha. Lol, dużo mi bio-, dużo mi biorą. A nie, bo oni są z ogniem. Widzicie, pokonałem ich. Jeden raz, jeden, jeden zombie mnie pok-, raz uderzył. Tutaj widzicie, nie miałem zbrojki, tylko tak sobie mieczyk. No i cóż.
Piszcie, co tam zmienić. Może chcecie sześćdziesiąt cztery, to jest właśnie ogólnie rozdzielczość yy, chyba trzydzieści dwa na szesnaście, yy, na trzydzieści dwa na sześćdziesiąt cztery i chyba też na wyższe, bo mieczyk jest stąd i łuczek z wyższego. No dobrze, piszcie, co chcecie, jakie zmiany. Siema, narpa, cześć. Zobaczymy się w kolejnym odcinku, może już z P V P. Na razie.